No dobra, moi drodzy, czas pogadać o pogodzie, prawda? E, odpoczynek odpoczynkiem po weselu. Państwu młodym życzę wszystkiego, co najlepsze. Fantastyczna zabawa przede mną jeszcze poprawiny dziś, więc cóż, nagrywam szybko materiał i jeszcze kolejne dwa, więc dziś tak bardziej na luzie, a jutro e, pracujemy nad nową jakością. Pewne zmiany będą, e, dzięki czemu ten kanał jeszcze bardziej się rozwinie, ale na samym początku omówmy sobie, co się będzie działo w niedzielę, w nocy z niedzieli na poniedziałek i kiedy przestanie tak mocno wiać. Witam serdecznie. Chwila dla naszego sponsora.
Partnerem kanału jest marka E T A, producent urządzeń A G D z gwarancją nawet do dziesięciu lat. Marka E T A jest obecna na europejskich rynkach już od ponad osiemdziesięciu lat, a jej produkty można kupić między innymi w sklepie firmowym eta myślnik sklep kropka p l.
Bo tak patrząc sobie, nie wszędzie jest elegancko, to znaczy na południu kraju troszeczkę więcej przejaśnień, w centrum trochę więcej chmur, chmury wędrują dosyć szybko, dodatkowo mamy silne porywy wiatru. Zobaczcie, tutaj mamy chociażby Polskę centralną w tym momencie. Dokładniej jest to miejscowość, już wam mówię, jest to miejscowość, no to jest Warszawa, południe. Wczoraj o, dużo śpiewaliśmy, więc mój głos jest po prostu jaki jest, nie przejmujcie się tym za bardzo. Mamy tak, mamy duże zachmurzenie w Warszawie. Im dalej na północ, na północny zachód, tym zachmurzenie tam jeszcze lokalnie będzie coraz większe. Północny zachód właśnie, no tutaj praktycznie z pełnym zachmurzeniem. Jak sobie sprawdzimy jeszcze chociażby Bydgoszcz z Aeroklubu, zobaczcie, pełne zachmurzenie. No i pytanie zasadnicze, co się tak w ogóle dzieje? Przez Polskę przemieszcza się taki dosyć słabo wyrażony front atmosferyczny. Na części map tego frontu atmosferycznego w ogóle nie widać, ale można go zobaczyć chociażby um, tu. Zobaczcie, tu mamy Polskę w tym momencie. Widzimy troszkę więcej zachmurzenia w Polsce południowej, ale przede wszystkim zachmurzenie w Polsce północnej. Te strefy chmur przemieszczają się z północy w kierunku południowym z odchyleniem na południowy wschód. Warto tutaj zwrócić uwagę też na to, że tam w tych chmurach pojawiają się opady deszczu. I z godziny na godzinę tych opadów deszczu powinno być coraz więcej właśnie w tej Polsce północno-zachodniej. Widzimy, że za tą strefą chmur powinna nam się pogoda poprawić i ona się poprawi w poniedziałek. Natomiast tu zobaczcie województwa północno-zachodnie około godziny jedenastej, dwunastej coraz więcej opadów deszczu i tutaj nam się ta strefa opadów deszczu zbuduje, będzie przemieszczała się dalej w kierunku południowym i południowo-wschodnim. No i noc. Dajcie znać, jakie u was były temperatury, bo ja, będąc na weselu, w nocy o drugiej albo trzeciej rano napisałem post z pytaniem, jakie są u was temperatury, bo na północnym wschodzie były one, no, całkiem wysokie, dziewiętnaście do dwudziestu stopni Celsjusza.
No i pisaliście twardo, że nie idzie spać, bo na zachodzie dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden stopni Celsjusza, że generalnie bardzo wysokie temperatury. I tak, to była taka typowa noc tropikalna, o czym też wam mówiłem w odcinku wczorajszym, że ta noc tropikalna się pojawi, tylko mówiłem, że ona pojawi się bardziej na zachodzie i w centrum, a ona również pojawiła się skubana praktycznie na północnym wschodzie. Większość kraju była z temperaturami dosyć wysokimi i to nie było na pewno przyjemne dla was, nie było przyjemne dla części osób, bo no, średnio się śpi, jak temperatura na zewnątrz wynosi powyżej dwudziestu stopni Celsjusza. Co się dzieje w Europie? Co dzisiaj się będzie działo? Moi drodzy, mamy wyż Bettina, mamy kolejne wyże, które znajdują się w basenie Morza Śródziemnego. Te wyże zaczynają coraz bardziej pchać ciepłe powietrze. To ciepłe powietrze tutaj, mówię tak bardzo ogólnie, powolutku zaczyna docierać do Wysp Brytyjskich, zaczyna docierać również do Niemiec, do Polski jeszcze tak niekoniecznie, ale ta sytuacja się zmieni, gdzie te wyże zaczną przemieszczać się e, przez nasz kraj, no w kierunku wschodnim, to już tak szerokim strumieniem napłynie do nas to upalne to powietrze, ale jeszcze nie teraz. Na północy oczywiście, jak to na północy bywa, mamy powietrze chłodniejsze, które te niże próbują do nas dostarczyć, ale to się oczywiście nie udaje. Mamy chłodny front atmosferyczny, który oddziela te dwie masy powietrza, ale u nas jest raczej stabilna pogoda. Mówię raczej, bo jeżeli sprawdzimy sobie chociażby significant, to zauważymy, że no, na signifikancie mamy zaznaczone od I M G W front atmosferyczny chłodny, który z północy przemieszcza się w kierunku południowym. To na tym froncie właśnie te burze się tworzą, znaczy burze, to ja z tymi burzami, już bym chciał. Na tym froncie tworzy się więcej chmur i te chmury będą przynosiły opady deszczu, natomiast ten front, tak jak wspominałem, jest słabo wyrażony. Ciśnienie, cóż, ciśnienie coraz niższe w Polsce północno-wschodniej, tysiąc pięć tysiąc siedem hektopaskali w Polsce zachodniej zdecydowanie wyższe, tysiąc osiemnaście do tysiąca dwudziestu hektopaskali i będzie się tak wahać, raz w lewo, raz w prawo. Powoli jednak wyż zacznie dominować i szczególnie w Polsce zachodniej zacznie tutaj działać. Tak jak wspominałem, w godzinach popołudniowych i wieczornych, szczególnie w Polsce północno-zachodniej, po części centralnej te strefy opadów zaczną się nasilać, ale i tak nie będą to duże ilości i wędrować będą do Polski centralnej i po południu dotrą już praktycznie na południe od Łodzi, Radomia, Lublina, na północy poprawa pogody i tam bezchmurne niebo, na południu troszkę więcej zachmurzenia, w górach możliwe mgły. W godzinach nocnych ta strefa będzie wędrowała do Polski południowej i opuszczać nasz kraj będzie około godziny trzeciej, czwartej bądź piątej nad ranem. Na północy znów prawdopodobnie pojawi się więcej chmur, ale generalnie na spokojnie, bo już to z tych chmur padać nie będzie. Ewent- no, jeśli chodzi o same opady, to tych opadów w akumulacji może być od trzech do pięciu milimetrów.
Do poniedziałkowego poranka i ta strefa będzie się rozciągać od Szczecina po Warszawę i Brześć, ale mogą być miejsca, gdzie tego deszczu zupełnie wcale nie spadnie. Co więcej, te formacje, znaczy te komórki konwekcyjne, bo to będą przede wszystkim komórki konwekcyjne, będą miały tendencję do tworzenia takich niezorganizowanych układów konwekcyjnych. Lokalnie gdzieniegdzie może zagrzmieć, bądź może gdzieniegdzie pojawić się liniówka, która powinna być słaba. Co prawda wiatr będzie silniejszy, owszem, bo dzisiaj będzie wiało, o czym za chwilę, ale generalnie nie powinno być to nic strasznego. Energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji od stu do stu pięćdziesięciu dżuli na kilogram, więc z tych em, komórek konwekcyjnych może, powiem brzydko, pierdnąć. To znaczy mogą paść wyładowania. Jedno wyładowanie, dwa, trzy, cztery i to generalnie wszystko. Temperatury, cóż, po południu dwadzieścia, bo przed południem dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, po południu dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem Zielona Góra, tu temperatury zdecydowanie wyższe, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem południe, centrum dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, północ dwadzieścia do dwudziestu trzech, dwudziestu czterech. Wieczorem i w nocy ewidentne ochłodzenie w Polsce północnej właśnie za tym frontem atmosferycznym chłodnym, bo tu temperatury spadną znów do dwunastu, trzynastu, czternastu stopni Celsjusza, więc osoby odetchną właśnie po tej ostatniej nocy, ale na południu w pierwszej części nocy generalnie do rana nadal możliwe szesnaście do osiemnastu stopni Celsjusza, ale w końcu to powietrze zostanie wyparte. Porywy wiatru najsilniejsze w Polsce północnej i północno-wschodniej i tutaj dajemy oczywiście ostrzeżenie, ale to tak trochę dziwnie o jedenastej trzydzieści publikować odcinek, no ale wesele ma swoje prawa. Północny wschód kraju, tutaj silniejsze porywy wiatru. Wiać może generalnie na wybrzeżu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, na północnym wschodzie porywy troszkę silniejsze, do sześćdziesięciu, punktowo siedemdziesiąt kilometrów tutaj na krańcach północno-wschodnich. I to tak naprawdę wszystko, jeśli chodzi o te porywy wiatru. Wiatr będzie utrzymywał się do godziny dwudziestej, później porywy wiatru już powinny słabnąć, powinno być lepiej, ale w nocy nadal na wybrzeżu sześćdziesiąt do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę może wiać, tam generalnie może wiać do rana, na pozostałym obszarze od dwudziestu do trzydziestu bądź czterdziestu kilometrów na godzinę. Wiatr będzie wiał z zachodu w kierunku wschodnim, następnie z północnego zachodu w kierunku południowo-wschodnim i to tak naprawdę wszystko. Zapraszam do subskrypcji kanału. Widzimy się w kolejnych materiałach. Pozdrawiam.